Witam Was serdecznie na naszym kanale. W dzisiejszym odcinku zrobimy sobie e, pasta, czy też w naszym przypadku radiatori al tonno, czyli że makaron prosto z Sycylii, makaron z tuńczykiem e, o bardzo e, mocnym sycylijskim akcencie. Zapraszam Was na oglądanie. Co robimy sobie w pierwszej kolejności? Bierzemy sobie e, to, co każdy Polak lubi najbardziej, mianowicie bierzemy sobie masełko. Oho. I musimy sobie podsmażyć bułkę tartą. Po prostu uprażyć, tak jak w każdym polskim domu się robi do kalafiora czy fasolki szparagowej. Po prostu musicie wiedzieć, że jeżeli chodzi o Sycylię, no to oni bardzo lubią właśnie e, bułkę tartą w każdej postaci. Dodają do pizzy bułkę tartą, na dania, na makarony właśnie bułkę tartą. No, jest to e, bułka tarta, limonki, oliwki, e, kapary, pistacje i bułka tarta, nie? To są sm- a, i oliwa oliw z oliwek oczywiście. E, to są jakby smaki Sycylii. I teraz co robimy? Po prostu sobie przerzucamy tą naszą całą e, prażoną bułkę tartą i ona sobie poczeka na finalny efekt, bo tutaj w tym przepisie nie robi się tak, że e, na górę się daje ser, tylko właśnie, mm, tylko właśnie bułkę tartą. Pamiętajcie jedną rzecz. Jeżeli owoce morza, ryby, nie używamy serów na górę. Ogólnie nie używamy serów. Jakby to nie pasuje do siebie, to jest taka jedna z podstawowych włoskich zasad. Po prostu, po prostu nie. Patelnię ładnie umyta i teraz robimy. Ja już sobie nastawiam, bo mamy trochę dosyć dużo tej wody yy, na makaron. Teraz co robimy? Sowitą ilość oliwy z oliwek dajemy sobie na naszą patelnię. Tak, dosyć sporo. I teraz co? I teraz robimy sobie nasze sofrito, czyli że dajemy sobie czosnek, pietruszka i peperoncino. Zmniejszę trochę, bo tak jak powiedziałem, ona bardzo szybko łapie temperaturę, ta patelnia. Ok.
I robimy sobie sofrito. W międzyczasie, <clears throat> jak to nam się podsmaża. Pamiętajcie, żeby nie spalić czosnku, nie? <coughs> Kaszę, bo trochę <coughs> peperoncino. Podsmażona papryczka, nie? O! I słuchajcie, w tym momencie, a w sumie dam jeszcze aromatu trochę tego z anchois. I dodaję sobie właśnie anchois. Kilka filecików. Taką sowitą ilość filecików anchois. Dajemy tego smaku fantastycznego. <coughs> Czujesz? <coughs> Pani menadżer czuje?
No coś tu zaczyna dochodzić.
No. Teraz mimo wszystko aktywujemy anchois, dodając sobie sól. Oho. I teraz kolejna słona rzecz, mianowicie kapary. Też wodę z kaparów trochę nie zaszkodzi nam. Przynajmniej trochę się wszystko ładnie będzie redukowało. Trzeba zawsze sprawdzić, czy nie są zatrute. Hmm. Makaron mamy jeszcze <coughs> z naszego wydarzenia. Radiatori. To są takie połówki gwintów. Tak bym to ujął, nie? Nie wiem, jak to inaczej wyjaśnić, jak, jak wyglądają radiatori. Są dosyć specyficzne. No i zobaczcie, tyle nam jeszcze zostało towaru po naszym wydarzeniu. Słuchajcie, tutaj już nam się pięknie wszystko zredukowało, ponieważ dodaliśmy trochę wody <clears throat> z tego, z gotowania, z, znaczy wodów spod kaparów. Nie? I teraz robimy całą magię, mianowicie to jest tuńczyk Rio Mare. Rio Mare oczywiście to jest włoska, oryginalna firma. No, jeżeli wiemy, że stosujemy włoskie produkty, no to wiadomo, że będzie smakowało tak samo jak we Włoszech, nie? No i teraz tak. Teraz dodajemy sobie białe wino. Podkręcamy, bo mamy na czwóreczce troszeczkę tą moc, trochę musimy więcej tej mocy. Ok. Rozdrabniamy sobie, bo tutaj powstała nam troszeczkę już taka zupa winna troszeczkę. Ale to nam stworzy piękny sosik. I teraz co?
E, zest z limonki. Znaczy z, z cytryny, przepraszam. E, wino było półwytrawne. Było kwaskowe. E, więc dlatego ewentualnie, jeżeli trzeba będzie później zre- <coughs> skorygować ten smak peperoncino, o! E, to dodam jeszcze normalnego soku z cytryny. Ale na razie nie chcę przesadzić, żeby było za, żeby nie było za kwaśne, nie? No i co? I teraz po prostu czekamy, aż nam się wino ładnie zredukuje. Powstanie nam sos, woda nam się na makaron od razu zagotuje. No, widzimy się za chwilę. Sosik już nam się pięknie zredukował. Jak widzicie, tutaj mamy piękną konsystencję, jeszcze trochę lejącą, ale spokojnie. <coughs> God damn it, peperoncino. E, ale to nic nam nie przeszkadza, ponieważ e, później to wchłonie. E, makaron wchłonie dodatkowo w procesie, którą, który nazywamy risottatura della pasta. To po prostu makaron wciągnie, wypije tą wodę z tego, z tego sosu i dodatkowo też napęcznieje. Daję sobie troszeczkę sporo tego, bo... ale to dlatego, bo to będzie od razu też dla nas na kolację. Dam sobie trochę ześciku z cytrynki, bo czuję, że chyba potrzeba troszeczkę. Oho. Próbowałem sosu, nie trzeba, nie trzeba soku z cytryny. Dobra. Mogę sobie przygotować od razu talerz. Już zrobić w miarę jako tako porządek tutaj. Ok. I czekamy na makaron. Moi kochani, uznałem i wam też polecam to zrobić, mianowicie właśnie to risottatura della pasta, ponieważ sos jeszcze jest wodnisty, makaron nie jest do końca ugotowany jeszcze, więc teraz tak, proces risottatura della pasta. Najprościej rzecz ujmując. Jeszcze nie jest aż taki twardy, jeszcze nie jest aż taki miękki ten, so, ten makaron, nie? Dajemy go sobie na patelnię. Przy okazji daliśmy sobie... Dobra, mamy cały makaron. Mamy też wodę makaronową, która nam się przedostała do makaronu, e, do dania wraz z makaronem. I teraz co robimy? Dajemy takiego strzała porządnego. Dajemy takiego porządnego strzała i redukujemy. Makaron wtedy od razu wypije tą wodę I dodatkowo odda swoją skrobię. Dzięki temu będziemy mieli wspaniały, piękny, zagęszczony sosik, a nie będzie nam płynęła woda, nie? No. Jeżeli chodzi o rodzaj makaronu, to jest po prostu dlatego, bo nam zostało z wydarzenia, nie? Radiatori. Możecie dać sobie spaghetti, tagliatelle, wszystko co chcecie. Chociaż najbardziej popularne do tego dania jest albo bucatini, albo spaghetti. Ale wiecie, to jest wasza kuchnia. Nikt wam nie będzie mówił, co macie jeść, prawda? I jak robić. Proszę spróbować, pani menadżer. Ja już coś wiem.
I to jest dobre.
Mhm, dobre. Mhm.
No bardzo dobre.
Ja nic nie robię.
Zobaczę na filmie.
<laughs> Jak? No, za, za nie mówiła.
Nie no, mówiłam, bardzo, bardzo dobre.
Mhm. <clears throat> No dobra. Dobra, dobra. No to co? Komentujcie, subskrybujcie. Zróbcie sobie to danie, jest bardzo proste. No i napiszcie nam, jak wam wyszło. A my widzimy się w kolejnym materiale. Cześć.